Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, w tym odcinku chciałbym wam pokazać sztuczki na temat Cayo Perico, które warto byłoby wiedzieć. Pierwszą rzeczą, jaką musimy wiedzieć na temat Cayo Perico, to generalnie jakie boty dropią nam różnego rodzaju rzeczy. Zaczynając z rezydencji, mamy wiele różnych wejść. Z tej strony, gdzie aktualnie jestem, tutaj, czyli normalnie kanałami. Z tej strony tutaj wejść. Jeszcze tutaj jest gdzieś ściana, przez którą możemy się wspiąć. W każdym razie na początku chciałem wam powiedzieć o botach, które nam wydropią poszczególne itemy. Czyli pierwsze, co będziemy potrzebować, żeby nam boty wydropiły. Myślę, że tutaj od razu już się przejdę, żeby wam to tutaj pokazać. Mianowicie są to na przykład tutaj. Mamy pierwsze coś takiego jak nie podasz odpowiednio klucza, symbol klucza, by otworzyć tę bramę. Z jakich botów dropi konkretnie ten klucz? Ponieważ ten klucz jest losowy i może nam wypaść z w sumie nie 5, 6 botów. Jakie to są boty? Ten, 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 ten oraz ten. Równo 6 botów, które mogą nam to wydropić. Losowo każdy z nich może mieć ten kluczyk. Nie wiadomo właśnie, mówię dokładnie kiedy, który, ale który z nich będzie mógł mieć ten kluczyk. Na przykład, nie wiem, ściągniemy tego i może akurat się okaże. No, on akurat miał. Jeśli chodzi o karty dostępu, jest to też rzecz bardzo ciekawa, którą należy wam opowiedzieć. Mianowicie dropi to w zasadzie z każdego bota, poza tymi, którymi tam wam zaznaczyłem, których dropi kluczyk. I oczywiście wyłączając do tego oczywiście dużego Juggernauta, gościa z minigunem, go wyłączamy z tego wszystkiego. On akurat tego nie dropi. Jednakże jeżeli chodzi o wchodzenie solo do tego, bo wiadomo, te karty oczywiście się przydają, kiedy we dwóch jesteśmy. Ale kiedy jesteśmy solo, no to niestety, no nie. Druga sprawa na temat kamer, możemy na przykład przez nie po prostu przebiec. Przez nie można przebiec. Jest to możliwe, ale trzeba szybko to zrobić. Kiedy będziemy robili to wolno, to niestety, ale już się nie uda. Druga sprawa, która też jest bardzo ważna, ile czasu trzeba być, żeby być wykrytym w monitoringu. I tutaj w zasadzie zrobię wam dosłownie timer, który wam pokaże, ile to czasu zajmuje, zanim będziecie wykryci. Kolejną jaką rzeczą jest, trzeba bardzo uważać na dużego, gdyż duży może wykryć nam wiele niepożądanych rzeczy, ale właśnie teraz, tak jak zobaczyliście, bardzo łatwo jest go pokonać. Co mianowicie robimy, żeby go pokonać? Jeszcze raz dla pokazania. Ten sam fragment, tylko opowiem go wam oczywiście w bardzo skróconej wersji. Co należy zrobić, żebym po prostu nie padł? Po pierwsze, kiedy wyciągamy naszą broń, albo bardziej nie broń, a bombę, gdyż nie da się skolbować generalnie dużego. Żeby móc go pokonać, wyciągamy swoją bombę, klikamy przycisk przeładowania, kiedy jesteśmy blisko niego, wtedy on upada na ziemię, od razu bierzemy broń i zaczynamy go walić. W ten oto sposób pokonujemy dużego, na spokojnie, bezproblemowo. To chyba w sumie tyle najważniejsze, jeżeli chodzi o nie. Można to zrobić każdym zestawem, najlepszy oczywiście to jest zestaw agresywny, wtedy nawet nie musimy brać bombki i go po prostu pokonywać, bo shotgunem dostanie 3-4 pociski i już go nie ma. Generalnie na Cayo Perico pojawiła się dosyć ważna zmiana. W zasadzie mógłbym powiedzieć, że ona jest bardzo, bardzo ważną zmianą.
Czyli o to chodzi, że boty generalnie widzą ciała. Co to znaczy, że boty widzą ciała? To znaczy, że po prostu teraz na Cayo Perico boty, które chodzą po Cayo Perico, są w stanie zobaczyć swoich towarzyszy. Za tym idzie, skoro są oni w stanie ich zobaczyć, trzeba bardzo być ostrożnym w sprawie, gdzie ich konkretnie pokonujemy, bo na przykład taki tutaj Juggernaut, jak widzicie, on po prostu chodzi, on zwiedza całą w zasadzie mapę. On na spokojnie może wiele tutaj osób zobaczyć. On jest jedną z najtrudniejszych osób do wyeliminowania, gdyż jego ścieżka jest no dosyć spora. Jednakże na przykład teraz w tym miejscu, gdzie on się znajduje, po prostu też będzie idealna, żeby go pokonać. Nie usłyszymy go, plus przy okazji jeszcze tego tutaj gościa możemy pokonać. No i jeszcze oczywiście kamerę też ściągnąć, żeby już nie przeszkadzała nam. Do samej ilości kamer na Cayo Perico generalnie możemy ściągnąć prawie wszystkie kamery. Musi zostać jedna kamera. Nie możemy wszystkich kamer ściągnąć, jedna musi pozostać. To też jest dosyć istotne wbrew pozorom, nawet tutaj zobaczycie, jak teraz ściągnę kamery. Tutaj widzicie, akurat za mną gościu szedł i niestety przez to, że waliłem, usłyszał. To też jest bardzo ważne, że jak strzelacie, musicie mieć pewność, że go na pewno ściągniecie najlepiej jednym pociskiem. Gdyż strzeliłem gdzieś tutaj po prostu w murek i ten gościu po prostu mnie zobaczył. To do ściągania różnych botów w zasadzie do jednego to się najbardziej sprowadza, który jest najczęściej tutaj jest alarmowany, gdyż, zobaczcie, chodzi konkretnie o tego gościa, który znajduje się dosłownie tutaj przed nami. Ściągnięcie tego bota jest najważniejsze, ponieważ jeżeli go źle ściągniemy, czyli na przykład tak jak teraz on stoi, co nie, i go ściągniemy w ten oto sposób, to teraz zobaczcie, schodzimy sobie na dół, tutaj, tutaj, zbieramy sobie tam nic, jakby wiecie, standardowy proces schodzenia na dół. Zobaczcie, co się wydarzy. Pakujemy sobie drzwi. Akurat poziom trudności nie ma znaczenia to, że mamy akurat normalny niż trudny. Poza tym, że mam mniej odcisków i mniej zarobię oczywiście. Patrzcie, zabieram sobie obligacje i zobaczcie. Mam alarm. Dlaczego mam alarm? Ponieważ ten bot został źle ściągnięty. Przez co, kiedy zbieramy łup, respią się następne boty, które go po prostu mogą zobaczyć. W ogóle co ciekawe, jeżeli kogoś by zastanawiało, co jest za tym pomieszczeniem, to spróbuję wam tutaj pokazać. Może będę miał O, proszę. Mam szczęście, to wam pokażę. Tak wygląda pomieszczenie, z którego te boty wychodzą. W skrócie, tu nie ma nic. Teraz zobaczcie, zrobię to samo, tylko teraz w odpowiednim miejscu ściągnę tego bota. A co znaczy odpowiednie miejsce? W zasadzie to znaczy praktycznie to samo, tylko z jedną różnicą. Nie będziemy go walić od pleców. Niech tutaj wejdzie. Walimy go od przodu. Teraz zobaczcie. Zrobimy równo to samo, nie? Czyli schodzimy do rezydencji na sam dół, znowu zabieramy główny łup i patrzcie uważnie, co się wydarzy na mapie. Będę miał alarm.
Jeżeli zrobię w ten sposób. Zobaczcie, zabrałem dowody, przechodzę kawałeczek i nic się nie dzieje. Nie ma alarmu. Kompletnie, jest cisza. Dlaczego? Ponieważ ten bot, który idzie tutaj, nie widzi tego ciała. Za tym idzie też, tutaj mamy dużego, Juggernauta. Juggernaut też nie będzie go w stanie móc zobaczyć. Akurat mówię, Juggernaut chodzi praktycznie po całej rezydencji. Co za tym idzie, jest dosyć spory problem, jeżeli byśmy go pokonali, tego gościa na przykład gdzieś tu. A że on leży gdzieś o tutaj, gdzie go po prostu no nie widać, jest bezpiecznie. Patrzcie, widzicie, on idzie, on nie widzi. Jeżeli też jeszcze chodzi o ściąganie przeciwników. Bardzo ważne jest to, jakie będziemy ściągać tych gości, gdyż na przykład patrzcie, to jak tutaj stoją dwójką, jeżeli się pomylimy, będziemy w stanie ich szybko pokonać, ale najlepiej jest zrobić tak, jak teraz właśnie zrobiłem, czyli jednym pociskiem. Mieć stuprocentową pewność, że na pewno go trafisz. Jeżeli go nie trafisz, będzie przypał. Ale jest jeszcze lepszy sposób, czyli na przykład bicie po prostu z kolby. Wtedy jest jeszcze lepiej, wtedy masz stuprocentową pewność, bo jeżeli trafisz, nie wiem, po prostu chybisz kulę, choćby tutaj, zobaczcie. Ten gość jest daleko, ale chybię kulę i już będzie przypał. Akurat Juggernaut zobaczył ciało, no ale jeżeli bardzo blisko będzie strażnik tej kuli mojej, no to niestety będzie alarm, no bo jak widzieliście, tutaj na przykład za blisko uderzyłem Juggernauta i on usłyszał. Jeśli jeszcze ktoś by się zastanawiał na przykład nad jakimś sposobem, żeby wziąć złoto czy coś, oczywiście są te sposoby, one są na bieżąco zmieniane, aktualizowane. Myślę, że chyba nie ma trochę sensu, aby o tym wam opowiadać, jak to wygląda. Gdyż generalnie no złoto, nazwijmy, że wprost, nie powinno być oczywiście zabierane samemu, a raczej zabierającego to są oczywiście glitche, które raczej, no mówię, nie powinny się pojawiać w grze, ale różnie z tym jest. Na przykład wiecie, możemy wykorzystać taki spodek i po prostu wejść do środka. Możemy też wykorzystać boty, żeby nam otworzyły drzwi. Sposobów naprawdę jest bardzo dużo. No, na przykład z wykorzystaniem tego sposobu w taki oto sposób. Wiecie, wejść o tak i jesteście wtedy w solo złocie. Ale co do takich technik jak solo złoto, to jest bardziej ciekawostka, że takie coś w ogóle istnieje. No zobaczcie, jak tutaj włączę sobie pierwszą osobę, to będę ładnie widział. Trzeciej, co prawda niekoniecznie, ale ważne, że widać, co tu się dzieje. No i oczywiście tutaj jak jest te złoto, to możemy je podnosić, wiecie, to nie jest żaden problem. Bieram to sobie. Ale mówię, co do zasady, oczywiście takie glitche nie powinny działać. Więc oczywiście mówię, glitch, bug. Swoją drogą trochę czuję się to jak taka twierdza, bo oni nie są w stanie nic mi zrobić. Mimo wszystko nie biją do mnie przez te szyby. Tego co widzę, chyba ja też nie mogę do nich nawet walić, przecież dosłownie to jest jak taki bunkier. Jestem zamknięty i jestem bezpieczny. Ale w każdym razie, to byłoby na tyle i do następnego, cześć!